Dla osób, które kolekcjonują jakieś pomadki. Pokaż swoje wszystkie pomadki, a teraz zaczynamy. Pomadki, które są dla Ciebie za ciemne. No i te, które przypadkowo kupiłaś te same. A teraz te, które nawilżają Twoje usta. A teraz te, które są dla Ciebie w sam raz. I te pomadki, które najczęściej używasz na jakieś wyjścia. Następnie teraz te pomadki, które używasz, ale za bardzo i tak do Ciebie nie pasują. A teraz policz, ile masz tych pomadek. I dziękuję. Ja mam na przykład 11.